Kiedy schudnę, zacznę żyć. Nareszcie kupię sobie ubrania, które mi się podobają, będę pewna siebie, pełna energii, będę wyrażać swoje zdanie, będę lepsza i tak dalej, i tak dalej. Mam wrażenie, że my bardzo lubimy odkładać swoje życie na później. Kiedy chcemy coś zrobić, powiedzmy, chcemy zacząć może tańczyć, uprawiać nowy sport, czy zwolnić się z pracy, kiedy to jest jakaś ważna lub mniej ważna zmiana w naszym życiu, ale taka, która trochę powoduje, że wychodzimy ze swojej strefy komfortu i jest dla nas lekko przerażająca, no to wymyślamy pełno wymówek, które nie pozwolą nam tego zrobić, bo jesteśmy za starzy, za młodzi, za mało doświadczeni, za niscy, za brzydcy, za grubi, za jacyś. To jedno słowo pozwala nam odroczyć ten pomysł, zrezygnować z niego i zrzucić trochę ciężar ze swoich barków, może problemów w pracy, w relacji z partnerem, z nieakceptowaniem siebie. Tak naprawdę, jeżeli bardzo chcemy, to możemy zrzucić wszystko, co nam, nas przytłacza, możemy gdzieś tam zrzucić na drugi plan i powiedzieć, dobra, to w ogóle jakby nie mam na to wpływu, to po prostu dlatego, że jestem jakaś tam, jakaś tam i jakaś tam. Czasami faktycznie mamy na to wpływ, jeżeli na przykład mówimy o masie ciała, bo przecież możemy schudnąć, tylko teraz pytanie, czy ta magiczna cyferka, którą sobie wyobrażamy, ta magiczna liczba na wadze, czy ona zmieni nasze życie? Czy ona coś wniesie do naszego życia? Czy po zmniejszeniu tej masy ciała nasze życie zmieni się nagle o sto osiemdziesiąt stopni i wszystkie jego problemy znikną? No niestety to tak nie działa. Wiem, bo byłam w tym miejscu. Miałam wrażenie, że kiedy schudnę, kiedy będę taka jak inni, kiedy ta masa ciała pokaże tą mniejszą liczbę, nawet to nie była określona liczba, ale po prostu miałam wrażenie, że jest za duża, to nagle to, jak postrzegam siebie, jak się czuję, jakie mam relacje z innymi i dlaczego te relacje wyglądają w taki sposób, a nie w inny, nagle to wszystko się zmieni. A tutaj surprise, zaskoczenie, bo okazało się, że oprócz tych problemów pojawiły się nowe. Pojawiły się problemy związane ze zdrowiem. Pojawiły się problemy związane właśnie z takim poczuciem samotności, gdzie może wcześniej to było, ale na pewno nie na taką skalę, z nasilonym perfekcjonizmem i wiele, wiele innych.
A to tylko przez to, że chciałam naprawić te problemy właśnie poprzez zrzucenie tej wagi. Warto sobie zadać tutaj pytanie w momencie, kiedy będziemy chcieli zacząć się odchudzać, w momencie, kiedy nie radzimy sobie z czymś w życiu albo odkładamy właśnie jakieś plany w życiu, bo jesteśmy za grubi, bo nasze ciało nie wygląda w taki sposób. Co się zmieni po zrzuceniu tych kilogramów? Jak będzie wyglądał dzień po zrzuceniu tych kilogramów? Taki przykładowy. Pójdę do pracy, na uczelnię i jak się będę zachowywać? Podejrzewam, że teraz większości z Was nie przyszło nic do głowy, oprócz tego, że po prostu będziecie wyglądać inaczej. I tutaj wiadomo, może się polepszyć Wasza pewność siebie. Możecie czuć się pewniej właśnie dlatego, że no będziecie wyglądać według Was, tak? I też według obowiązujących kanonów lepiej. Będziecie piękniejsi. Ale prawda jest taka, że jeżeli w naszej głowie postrzegamy siebie jako osoby brzydkie, jako osoby niewartościowe, niezasługujące na pewne rzeczy, niezasługujące na miłość, na doświadczenie życia, to to, że zrzucimy te parę kilogramów, tego postrzegania nie zmieni, bo to jest coś, co musimy przepracować i z czym musimy sobie poradzić na poziomie właśnie naszych emocji, a nie na poziomie tego, jak wyglądamy. W odchudzaniu ważny jest powód. Pytanie, dlaczego chcę schudnąć, dla kogo chcę schudnąć, tutaj jest kluczowe, bo to nie jest nic złego, że my chcemy zmienić nasz sposób żywienia, wprowadzić ruch, poprawić swój komfort życia też przez to. To nie jest nic złego i też musimy, musimy po prostu odróżnić te dwa aspekty. Czyli musimy odróżnić to, że my chcemy zrzucić parę kilogramów w jakimś celu, powiedzmy w celu poprawy swojego zdrowia, czy właśnie w celu um, lepszego samopoczucia, od tego, że mamy jakieś problemy i my chcemy je naprawić tym, że właśnie zrzucimy tą masę ciała, albo właśnie odkładamy to nasze życie w czasie, no bo teraz przecież nie możemy zrobić tylu rzeczy. Chęć odchudzania powinna wynikać z troski o siebie, to powinna być rzecz, którą chcemy zrobić dla siebie. To, że my będziemy przymuszeni do tego, żeby zrzucić te kilogramy, żeby ograniczyć słodycze, żeby nie jeść fast foodów, to tak naprawdę nie wpłynie jakoś znacząco na nasze życie, no bo my możemy zrzucić te parę kilogramów, możemy Wyglądać gdzieś tam lepiej dla społeczeństwa, ale czy dla nas to będzie lepsze? Czy my nie wrócimy później do tych starych nawyków, no bo przecież to, co robiliśmy, to nie było dla nas, my tego tak naprawdę nie chcieliśmy. Tylko ktoś chciał, ktoś nam powiedział, że tak powinniśmy zrobić. Motywacja oparta na chęci poradzenia sobie z problemem może przynieść tylko rozczarowanie w procesie. No bo tutaj znowu to pytanie, dlaczego chcemy schudnąć? Problemy nie są powiązane z masą ciała. Mogą jakieś problemy się naprawić w związku z utratą masy ciała, ale nie muszą i też bardzo często niestety się nie naprawiają, no bo to są problemy na poziomie gdzieś tam głębszym, a nie od tego, jaką my mamy liczbę na tej wadze. I teraz co jakby zamiast kiedy schudnę, zacznę żyć, powiedzieć: już teraz zatroszczę się o siebie, zadbam o swoje zdrowie, o swoją relację ze sobą. Nie będę tego odkładać na ten moment, kiedy schudnę. No bo to naprawdę są tylko cyferki na wadze. To są cyferki, które nic nie zmienią w naszym życiu, jeżeli my na to nie pozwolimy. Bardzo lubimy być na ciągłej diecie. W dzisiejszym świecie tak naprawdę to jest nawet bardzo chwalone. Jeżeli ktoś mówi, jestem na diecie, to jest to związane z jakimś takim, z jakąś aprobatą ze strony otoczenia, że wow, wzięłaś się za siebie, chcesz schudnąć, chcesz poprawić swoje zdrowie. Często wygląda to tak, że my po prostu ograniczamy spożywanie określonych produktów, często ulubionych produktów, no bo przecież nie mogę, bo jestem na diecie. Później spożywamy je w nadmiernej ilości, no i koło się zamyka. Tak naprawdę my się ograniczamy bardzo mocno, często restrykcyjnie, wprowadzamy jakieś dziwne diety o jakiejś dziwnej, bardzo niskiej podaży energii, czy też wprowadzamy jakieś detoksy, nie wiadomo co, żeby tylko schudnąć, gdzie tak naprawdę to już wtedy nie jest dbanie o nasze zdrowie, tylko to jest dążenie do jakiejś dziwnej, idealnej siebie. Ale czy my potrzebujemy być idealni? To jest pytanie, które powinniśmy sobie zadać, no bo to jest trochę tak, jakbyśmy chcieli na siłę Dopasować się do jakichś nierealnych wzorców, które zostały tak naprawdę wymyślone przez człowieka, no bo na przestrzeni lat te kanony piękna były różne. I tutaj możemy przejść do tego, że my nie musimy poddawać się presji społeczeństwa, no bo każda zmiana właśnie powinna wychodzić od nas. I to, że ktoś powie, że my musimy schudnąć, że my nie możemy czegoś zrobić, bo jesteśmy tacy i tacy i tacy, to nie znaczy, że my tego nie możemy zrobić. To znaczy, że my możemy się zastanowić, czy my to chcemy zrobić. Czy ta osoba faktycznie nie ma racji. Bo może być tak, że my się mylimy, że faktycznie coś jest nieodpowiednie dla nas, bo no nie oszukujmy się, nie jesteśmy alfą i omegą i nie wiemy wszystkiego. I warto też brać te uwagi ludzi do siebie, ale właśnie przefiltrować je przez to, co my myślimy, jak my chcemy się zachowywać i do czego my chcemy dążyć. To, że internet pokazuje tylko właśnie skrawek życia różnych ludzi i często też w internecie pokazują się ludzie właśnie szczupli, którzy idealizują swoje życie, to my mamy wrażenie, że wszyscy ludzie, którzy są szczupli, mają idealne życie, że w ogóle nie zmagają się z żadnymi problemami tego świata i żyją sobie idealnie w jakimś takim swoim świecie, w ogóle takim odrealnionym, perfekcyjnym. Naprawdę to tak nie działa. Każdy ma swoje problemy, tylko niektórzy po prostu dobrze to ukrywają i nie chcą pokazywać tych swoich problemów i no to jest jak najbardziej okej, no bo my sami decydujemy o tym, co chcemy wrzucać do internetu. Tylko znowu filtracja. Musimy przefiltrowywać te informacje, żeby dopasować je do swojego życia, a nie dopasowywać swoje życie do życia kogoś innego. Często na tyle skupiamy się na cyferkach na wadze, że nie widzimy tego, co jest prawdziwe przed lustrem. I tutaj mam na myśli, powiedzmy, dążymy do tej magicznej pięćdziesiątki na wadze. Chcemy, żeby nasza waga się utrzymywała przy pięćdziesiątce, żeby była niższa, czy właśnie pięćdziesiąt kilogramów. Powiedzmy, to jest bardzo umowna liczba. No ale ona nam się waha, tak? Mamy pięćdziesiąt dwa, czasami czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć i musimy pamiętać o tym, że to jest zależne od wielu czynników. Powiedzmy od tego, czy danego dnia wypijemy więcej wody, mniej wody, czy danego dnia się wypróżnimy, czy właśnie załatwimy się, czy jesteśmy w fazie cyklu lutealnej, gdzie ta nasza waga może być trochę większa u kobiet. Tych czynników naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Dlatego najlepszym wyznacznikiem tego, jak wyglądamy, jest po prostu lustro, czyli obejrzenie się i faktycznie zapytanie siebie, czy my się sobie podobamy, czy akceptujemy te nasze niedoskonałości, czy lubimy siebie, albo właśnie nie tyle lubimy, co akceptujemy, bo z tym lubieniem bywa różnie, a nie musimy się od razu lubić. No i jeśli chcemy wprowadzić jakieś zmiany, to to nie jest nic złego, ale powinny być one wprowadzane z życzliwością. I tutaj właśnie prostym przykładem są osoby trenujące, które mają dużo tkanki mięśniowej, a mięśnie są cięższe, dlatego też często, jeżeli obliczymy sobie ich B M I, czyli wskaźnik, który mówi nam o stanie odżywienia organizmu, no to wychodzi, że te osoby mają otyłość czy nadwagę, a to jest nieprawda, bo właśnie ten wskaźnik nie powinien być wykorzystywany do osób, które gdzieś tam trenują więcej niż przeciętna osoba, bo wtedy po prostu wskaże im on, że mają otyłość czy nadwagę, ale tak naprawdę spoglądając na te osoby patrzymy, że są naprawdę świetnie wyglądającymi osobami. To, jak postrzegamy siebie, swój wygląd, zachowanie, nie zależy od tego, jaką mamy masę ciała, bo wszystko siedzi w głowie i ta głupia cyferka nic o nas nam nie powie. Zamiast wychodzić od zdania, kiedy schudnę, zacznę żyć, lepiej powiedzieć, zacznę się odchudzać, żeby zadbać o swoje zdrowie, jednocześnie nie będę odkładać życia na później. Albo po prostu zacznę żyć, bo tak naprawdę nie mam ochoty chudnąć, nie mam ochoty wpasowywać się w dziwne kanony piękna, które obowiązują w naszym świecie i po prostu mam ochotę zacząć żyć. Nie omijajcie tych pytań, które Wam podrzucam. One naprawdę fajnie mogą pokazać nam, jak wygląda nasze życie w tym momencie. Mam wrażenie, że przez to, że ten nasz świat trochę biegnie i chcemy zrobić jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, chcemy być bardzo efektywni, to nie zatrzymujemy się, żeby pomyśleć trochę nad tym, co my tak właściwie chcemy od życia. Czy my jesteśmy szczęśliwi w tym momencie? Czy to, co robimy, daje nam jakieś poczucie bezpieczeństwa? Czy może mamy w głowie jakieś plany, których boimy się zrealizować? Czy mamy postawione cele w swoim życiu, a może już zrealizowaliśmy jakieś cele i chcemy osiągnąć coś nowego, albo po prostu chcemy zaznać spokoju, zaopiekować się sobą, a nie tylko właśnie gonić za jakimiś celami. Mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego odcinka zastanowicie się trochę nad tym, czego chcecie, nad tym, czy na pewno ta redukcja masy ciała jest dla Was, czy to jest coś, co chcecie w tym momencie zrobić, czy macie w ogóle na to przestrzeń, bo to nie jest tak, że zredukować można łatwo, że przejść na dietę można łatwo. Znaczy ja wiem, że my wiemy, że to nie jest proste, ale chodzi o to, że my po prostu potrzebujemy pewnych zasobów energii, a jeśli w danym momencie tej energii nie możemy przeznaczyć na ten proces odchudzania, to to po prostu nie wyjdzie, a my jedyne co, to będziemy się frustrować, złościć i właśnie zwalać te niepowodzenie na różne inne rzeczy. Po co mamy to robić, jeżeli możemy po prostu odłożyć to w czasie albo po prostu stwierdzić, że jednak to nie jest nam potrzebne. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Dzisiaj dosyć krótko, trochę przytłacza mnie aktualnie uczelnia i przytłacza mnie już zbliżający się koniec semestru, ale mam nadzieję, że wartościowo, że słucha Wam się coraz lepiej tych odcinków. Jeśli ktoś słucha od początku, to bardzo dziękuję, bo naprawdę fajnie mi się gada i mam nadzieję, że z czasem będzie coraz lepiej, że będzie mi się mówić coraz swobodniej, a i może zaproszę kogoś, żeby pogadać o jakichś tematach, które nie do końca są gdzieś mi bliskie pod takim kątem, że mogę się po prostu na ich temat wypowiedzieć, bo nie mam może zbyt dużej wiedzy i nie czuję się też w niektórych tematach kompetentna, żeby się o nich wypowiadać, a bardzo chciałabym o nich posłuchać i o nich porozmawiać. Dajcie znać, jak Wam się podobał odcinek. Naprawdę będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli napiszecie mi jakąś wiadomość na Instagramie o tym, czy wynieśliście coś z tego odcinka, czy coś Wam dał. I też bardzo będzie mi miło, jeśli podeślecie jakieś pomysły na kolejne odcinki, żeby też ten podcast był dla Was i rozwiewał Wasze wątpliwości. Już w sumie wyprzedziłam, ale zapraszam Was właśnie na mojego Instagrama, gdzie trochę więcej się dzieje. Ostatnio troszeczkę mniej jedzeniowo, bardziej merytorycznie, ale mam nadzieję, że, że Wam się podoba. Dziękuję i do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć!